Siema! Z tej strony ja, Lolek jeden dwa trzy, Podłoga i ty. Jak widzicie, zmieniłem nazwę, baner oraz awatar. Yy, no bo po prostu tak mi się tamten nie spodobał i tak dalej. To nieważne, to będę mówić w następnych filmach. A, i chciałam wam powiedzieć, że na weekend, nie wiem w który dzień, czy w sobotę, czy w niedzielę, będzie odcinek. Yy, teraz rzadko się pojawiałem, ponieważ ma, yy, mamy ten rok szkolny i po prostu mam, yy, chodzę do szkoły i wiecie, o co chodzi. Mm, nie mam czasu tak na nagrywanie. No i po prostu odcinki będą się tak pojawiały yy, w, yy, w weekendy albo w tygodniu, ale w tygodniu bardzo rzadko, a w weekendy, tak w piątki, w soboty, w niedzielę będą yy, częściej odcinki. No chyba, żeby to jakieś przerwy robił czy coś takiego, ale yy, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, yy, dajcie łapkę w górę i napiszcie, czy chcielibyście Q and A, czy zwyczajny odcinek z prezentacji minifigurek Lego Ninjago. Oczywiście następny odcinek z prezentacji Lego Ninjago byłby, yy, mm, byłby z, razem z tamtymi minifigurkami i troszkę pokażę Wam, jak je zmieniłem. Oczywiście nie będę tutaj spoilerował na tym odcinku i tak dalej. Yy, dowiecie się wszystko yy, w odcinku, kiedy będę Wam prezentował. Yy, no i wiecie, to by było na tyle, widzowie, i do zobaczenia.